Dawno, dawno temu zawędrował w te okolice chomik o imieniu Dawid. Był wyjątkowym dziwakiem i zamiast jak każdy przyzwoity chomik gromadzić zapasy na zimę, on szukał kości słynnego smoka wawelskiego. Pewnego dnia pod gródkiem spotkał bardzo starego chomika, który opowiedział mu o kościach wielkiego gada, które zdobiły norki jego pobratymców mieszkających na zachodzie, przy wielkim kamieniołomie, na Sodowej Górze. Ta wiadomość ucieszyła Dawida. Wreszcie znalazł trop wielkiego stwora, o którym opowiadały legendy jego przodków. Poszukiwania były bardzo ciężkie. Całymi dniami chodził i stukał młotkiem w kamienie, próbując znaleźć szczątki tego mitycznego stworzenia. Aż pewnego słonecznego dnia, gdy stracił już nadzieję, uderzył w niepozorny kamień i wtedy ziemia zadrżała, gwizdnęło, syknęło, a potem wszystko wkoło otoczyła dziwna mgła, a na koniec grzmotnęło i błysnął piorun. W ten sposób chomik uwolnił ducha starego prajaszczura. Lecz nie był to smok, a notozaur, zwierz znacznie starszy. Ten gad żył tu w pradawnych czasach, gdy żaden chomik jeszcze po świecie nie chodził. Stwór ten pływał, był długi na trzy metry i miał szczęki z ostrymi zębami. Znalezisko stało się sensacją i w starym kamieniołomie postawiono muzeum. Można w nim zobaczyć ten tajemniczy kamień z zębami i kośćmi starego jaszczura. Nie mówi się o tym za często, ale od tego czasu w tym miejscu straszy. Gdy zrobi się ciemno, tuż nad ziemią przemyka cień groźnego, złośliwego gada. Ma podłużny kształt, pysk z ostrymi zębami i porusza się tak, jakby pływał w morzu. Ale nie bójcie się go. Na szczęście jest duchem, więc ugryźć nikogo nie może. A spytacie, co ze sławnym odkrywcą? Zamieszkał tutaj i od czasu do czasu przybiera postać człowieka. Opowiada wtedy o odkrytym tu notozaurze i uczy odwiedzających o historii Ziemi. Gdy dobrze poszukacie, w ogrodzie sensorycznym na geosferze znajdziecie wejście do jego domku.